Dlaczego na mapie widzę tylko miejsce łaski, a nie w ogóle teren wokół? O, to ci pokażę idealnie. Jak widzisz tylko takie coś, to na każdej mapie bardzo często będziesz miał, o właśnie, takie jak mówi Uzyw, nie? Będziesz miał takie małe jakby kolumny. Jak masz taką kolumnę na mapie, to przy każdej takiej kolumnie, ja właśnie takiej podchodzę dosłownie w tym momencie, będziesz miał mapę. Więc w idealnym momencie na to trafiłeś, bo przy tej kolumnie zawsze będzie mapa i to będzie w każdym praktycznie zonie, nie? I masz znalezioną mapę i się odkrywa całość, nie? Tutaj w tej okolicy akurat. Dobra, czyli my idziemy do Ordiny. Taki obelisk, no właśnie, obelisk, no. To lepiej powiedziane niż ten, niż kolumna. <laughs> Obelisk, no. Ej, jak będzie Ciri wyglądać w secie cichego skurwiela? W secie jaskółki, nie, to jaskółka to był ten, set jaskółki to najlepszy był w Skyrimie, nie? Nightingale. Nightingale? Nie, to było słowika, kurwa, nie jaskółki. <laughs> Jaskółki to tak. To w Wiedźminie. <clears throat> Słowika. Jak ona będzie wyglądać? Szczerze spodziewałem się, że lepiej. Spodziewałem się, że lepiej. No jak czapkę założę, to nie będzie jej widać w ogóle, że to jest ona, nie? Dobra, nie no, paskudnie. A w secie wszechwiedzącego? Bez czapki oczywiście. Nie no, chyba w zbroi D mi się najbardziej podobała. Tych, co mam przynajmniej. Tak najlepiej. Tak jak w Genshinie. Omg. Dobra, teraz pytanie. Czy będzie wyjebka na niewidzialnym asasynie? <laughs> Bo jak on... Co nie tutaj? Bo jak on mnie raz złapie, to mam GG, nie? Prawdopodobnie na strzała padnę. Most likely. Let's go. Kurwa, to już? To nie było tutaj tego nigdy? Chciałem sobie buszkę wziąć, ale widzę, że nie mam kiedy. To nie było nigdy loading screena, żeby to zrobić? Kurwa? Niepotrzebnie tą stroną poszedłem, nie? Już gnoja słyszę. Hello? Okej, gdzieś tam jakieś kombosy w powietrze wali. Chuj mu w dupę nawet 13 w piątek. Piękne. O nie! O kurwa, poczekaj. To będzie ból trochę, nie? Będę musiał się chować przed tymi albinauryczkami, bo ich damage jest pojebany. Streamuję też inne gry. Poza Elden Ringiem tak, ale są to głównie Soulsy. Są to głównie Soulsy. Na tym się ten kanał opiera. To jest podstawa, nie? Dark Souls 1, 2, 3. Jakiś Sekiro, Souls-like, Lies of P ostatnio było. Lords of the Fallen było. I tak dalej, i tak dalej, nie? Ale to jest główny, główny fokus. Przestańcie strzelać. Dużo trudnych gier, tak. To będzie zeszła godzina na RL1, a ja... No kurwa, no nie wskoczę. <laughs> No nie! Tego to już dawno nie zjebałem. Ja pamiętam, jak pierwszy raz się męczyłem na RL1 tutaj, żeby wskoczyć, bo ja wtedy jeszcze nie wiedziałem, że można sobie tak łatwo tędy właśnie górą przejść, nie? Ja skakiwałem tutaj nad głową, jest ten murek, po tym murku, gdzieś tu na daszek, czy jakoś tak. I gdzieś tam naokoło zapierdalałem całkowicie. Na ten daszek nad moją głową i później chyba na ten balkonik tutaj i tym wchodziłem do góry dopiero tam. Całkowicie niepotrzebnie. Po co? Nie wiem, bo nie wiedziałem, że ta drabina tutaj istnieje. I to był problem i też tutaj, kurwa, no płakałem, jak tu byłem.
Ile to ma obrony? 87. Weźmy tą tarczę, żebym mógł się w razie czego zablokować. Jaki tytuł według mnie najlepszy? Ja lubię Elden Ringa najbardziej akurat, ale ile osób, tyle różnych opinii. Tak naprawdę. Bardzo często większość ludzi z tego typu gier najbardziej lubi tą, w którą jako pierwszy, po raz pierwszy zagrali, nie? Czyli jeśli grałeś pierwszy raz Dark Souls 2, no to pewnie ci się najbardziej Dark Souls 2 podoba. Dark Souls 3 to pewnie Dark Souls 3. Dark Souls 1 to pewnie Dark Souls 1 i tak dalej, i tak dalej. Ale to też nie jest niekonieczne, nie? Dla mnie Elden Ring to jest gra, w którą zagrałem najpóźniej z tych wszystkich, które ogrywamy, a mi się i tak najbardziej podoba. Więc ja grałem mniej więcej w takiej kolejności, jakiej wychodziły, oprócz Dark Souls 2 i Sekiro, bo te gry nie mogłem się do nich przekonać i są dla mnie trochę najgorsze z tych wszystkich. Trochę najgorsze. Ale są ich fanatycy, więc to jest tylko moja opinia, nie? To jest tylko moja opinia. Bloodborne best. No właśnie. Ja mówię, dla mnie Bloodborne byłby co najmniej na równi z DS3, czyli na drugim miejscu zaraz. Proszę, proszę, proszę. Ty kurwo nie. Okej. Okay. Czyli na równi z DS3 co najmniej, gdyby miał 60 klatek. Mój stary jest fanatykiem Dark Souls, a mój jest fanatykiem wędkarstwa. Zacząłem od Elden Ringa, bo te inne wydawały się zawsze jakieś mroczne. Elden Ring też jest mroczny, bądź co bądź, nie? Rzeczywiście jest taki dość miękki w swoim mroku, ale jak się wkręcisz w lore i zobaczysz, o co chodzi, i rzeczywiście poznasz tę historię, no to się robi kurwa mrocznie, nie? Robi się mroczne. A też i tak dla mnie dotąd najbardziej mrocznym cinematikiem co najmniej.
Welcome home, good hunter.
Dzięki Wins.pl za follow, siemanko. Najbardziej mrocznym cinematikiem, tym wejściowym do gier soulsowych, jest Dark Souls 2. Jak gra Dark Souls 2, Soulsy 2 mi nie do końca podchodzi, tak wejście jest tak kurwa mroczne, ale właśnie ja to lubię. Więc ja ten mrok uwielbiam, nie? Ten cinematic jest lepszy niż cała gra, <laughs> jak dla mnie. Dobra, git, mamy to z głowy. Ordinę. Teraz droga do L, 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 L. Jak ona tam miała? Zapomniałem znowu. Lambadziary, Loretty, Loretty, Lambadziara Loretto, tak. Dobra. I tutaj, Paweł, pamiętaj, nie patrz na czat, nie skacz dużo, może troszkę tylko. I może uda ci się przejść nawet bez zgona do końca. Czemu nie pobiegłem prosto, tylko bokiem? Dobra. Hello, mróweczki, proszę wykurwiać. Dobrze, nie złapała mnie. Tylko żeby mi nie obsrała jeszcze i będzie pięknie. Dobra, dostanę Scarlet Rota, bylebym nie dostał, kurwa, tymi bąbelkami, nie? Okej, okej. Kurwa, no po prostu professional, prawie.
Czy jak się dostanie... Ja nie grałem nigdy ten, żadnych no-hitów, nie? Jak się dostanie Scarlet Rota albo Poison na no-hit runie, to się nie liczy jako hit, nie? Bo to byłoby głupie, kurwa. Liczy się? Jako hit? Nie, no na pewno nie. Nie wiem, grasz Dark Souls 1. Tak, <laughs> tylko 423. Grasz Dark Souls 1 i idziesz do Blighttown, tam na samym dole. Tam się kurwa nie da nie dostać tego. Znaczy musiałbyś co chwilę wpierdalać fioletowe mchy, nie? Ja muszę zobaczyć, jak to Kiszak robi. On ostatnio próbuje robić ten no-hit runy od paru dni w DS1, ale nie pamiętam, jak to robił, nie zwróciłem uwagi. Jeśli uda mi się odblokować skrót, jeszcze zanim się wyjebie, to będzie szał. Okej. No, to powinienem poczekać, nie? Okej. Okej, doskoczył. Git! Kurwa, no zrobię ten skrót. Chyba że mnie zajebie tutaj ten frajer, co jest w środku. Za rogiem. Jest po prawej czy po lewej? Po prawej tutaj, ale po lewej chyba też coś jest, no. Git! Kurwa, no po prostu... Easy! Szybko! Kurwa. Za dużo się naklikałem. Git! Dobra, teraz pytanie, jak ja chcę zabić Lorettę? Loretta jest, kurwa, skoczną dziwką, nie? Lubi daleko odbiegać. Jakie on ma te rezisty? Ona pewnie ma duży na ten, duży na... Jak to się nazywa? Na magię. Loretta. Royal Knight. Loretta? Nie, Knight of the Haligtree. I na magię 40, na fizyczne wszystkie po 10. Ale i tak pójdę na nią z magią, bo mogę jej proka lodu zrobić, nie? Prok loda nie jest... Loda. <laughs> Prok loda. Prok loda jest na tyle dużo warty, że chyba warto mimo wszystko. Skoczna dziwka, no skoczna dziwka, no. 13 400 HP. Ten sama 80. Nie wiem, jak to się liczy 80. Co to znaczy 80? Moja broń ma stance damage'u... Kurwa, ile? Czekaj. Star Fist. 112. Więc co, robię 112 damage'u i jednym atakiem, kurwa, będzie miała stance breaka? No nie będzie miała, więc nie wiem, co to znaczy, że ona ma 80 stance'a. <sighs> Tylko tak, wydaje mi się, że tutaj ataki ze skoku będą podstawą, więc to będzie git. Pytanie soczki. Co ja chcę z soczkami zrobić? Weźmiemy sobie... Opaline jest dobry i przełamanie postawy też jest dobre. Najgorsze jest to, że kurwa jak się tym frajerom obije postawę na koniach, czy to tam smoczy skurwiel na koniu, czy tam Loretta, czy cokolwiek innego na koniu, im się nie da kontry zrobić, nie? I możesz po prostu pierdolnąć co najwyżej mocniej. Przytrzymać sobie ciężki przytrzymany i koniec. Chuj, będę greedy. Będę greedy, zobaczymy, jak to wyjdzie, nie? Przynajmniej na pierwszą fazę. No, musiałbym trafić jeszcze. No i <laughs> już mi wyłączyła tego. Jeden pieprzony we mnie wszedł.
Jeden pieprzony. Ech. Kurwa, kliknąłem rola. Dziwko. No nie, to będzie tragiczne. To sobie przytrzymałem. O, okej. Chcę drugi stagger. Chcę drugi stagger. O. Stamina. Aj, za szybki roll. Szybki. Kurwa, ale było dobrze. Czyli Malenia jeszcze i Rada Beast. Tak. No. Malenia i Rada Beast. No i Loretta, ale kurde. Najgorsze jest to, że to co teraz Loretcie zrobiłem, to było trochę dużo szczęścia w tym. <laughs> Więc ja myślę, że to było takie szczęście nowicjusza. Takie pierwsze fajne podejście. A teraz będzie już tylko kurwa gorzej. Przez najbliższych 8 podejść. <clears throat> Ale zobaczymy. Najgorsze jest to, że ona to będzie dużo bliżej, nie? Ona pierwszą walkę akurat ona zaczyna nie bliżej gracza, tylko dalej gracza. Więc teraz będę miał dużo mniej czasu na bufowanie, ale zdążę? O kurwa. Nie! Chciałem zgridować ten ciężki przytrzymany, to byłby zgon dla niej! Ale kurwa zdążyła te jebane mieczyki, sztyleciki zrobić, no. Co za szmaciura. Miałem nadzieję, że moja animacja ciężkiego przytrzymanego się skończy szybciej niż jej sztyleciki wlecą, ale kurwa, oczywiście, nie? Sztyleciki są tak wkurwiające, tak samo jak na jebanym, jak mu tam było, <clears throat> Gideonie, nie? Mega szybkie są, mega szybkie. Nieironicznie ta Loretta była dla mnie, to był dla mnie jeden z fajniejszych bossów na RL1. Tych, bo udało mi się ubić póki co. No tutaj wydaje mi się, że kwestia paru podejść i w końcu padnie, nie? Agresja tutaj działa na niej na szczęście. O, ho, ho. A, właśnie, w ogóle, czekaj. Ja widziałem ostatnio, jak bodajże Gino albo ktoś tam nie rolował, żeby zdodżować ten atak z łuku, tylko podskakiwali. Ja dotąd znałem tylko na niektórych innych bossach metodę z dodżowaniem poprzez podskakiwanie po prostu do góry. Ale nie, na tym tego nie używałem nigdy. Zobaczymy, czy to zadziała. Przez te wasze RL1 mam ochotę zagrać znowu ten run, ale najpierw skończę postać pod DLC, bo mi save wyjebało. Moja postać pod DLC czeka ciągle. Czeka, kurwa. Jak ją skończyłem, ją ubrałem, jest gotowa po prostu, żeby już w tym momencie nawet DLC zacząć, nie? Jest build ogarnięty, piękny, ładny i wszystko cudownie. Ale DLC nie ma.
No, greedy. Kurwa, no nie poszło tak ładnie, jakbym chciał. Może zrobię inaczej. Na sam początek niech ona sobie wyląduje spokojnie i wtedy spróbuję w nią się wjebać ładnie. Miałem gotową, ale mi się pomieszało i usunąłem i teraz przechodzę tak samo na 100%. Aj, aj. No, ja mam taką postać, którą właśnie specjalnie przebiegłem przez wszystkie dungeony, żeby mieć jak najwięcej lootu, który być może mi się będzie dawał w DLC. <clears throat> Mam dużo broni, nie wszystkie, ale dużo. Dużo armorów, żeby stylówę zmieniać w razie czego. Chociaż nie ukrywam, mam nadzieję, że w DLC mam dużo kamieni, o, to jest ważne. Bo mam nadzieję, że w DLC znajdę jakieś bronie. Co najmniej jedną, jakąś wielką kurwa pod siłę, która będzie mi bardzo pasować. Mam ogromną nadzieję taką. Tak, DLC nie jest zapowiedziane, ale za dni... Kurwa, ile? 11 mamy Game Awards. I jest podejrzenie, że na Game Awards mogą zapowiedzieć.
To już i tak jest duży sukces.
I greedy. Kurwa, gdzie jest mój stagger? Ile razy mogę ci po mordzie skakać bez staggera? Dwie grobowe kosy z lodzeniem i ataki z wyskoku, coś pięknego. Ja mam po prostu Great Sworda. <laughs> Ja mam po prostu Great Sworda. Najgorsze jest to, że większość runów, które ja gram w tych wszystkich grach teraz Elden Ringa, ja nie mam okazji, żeby grać pod Great Sworda, nie? Więc tak właśnie myślałem między innymi o tym, jak już będziemy grać w Elden Ringa na gitarze, jaką bronią chcę zagrać. No jaką? No oczywiście, że kurwa Great Swordem, nie? Paweł! Pawlo! Dobry wieczór, dziękuję bardzo za subskrypcję, siemanko, mordeczko. Guten Abend. Więc no, Great Sword wiedzie. Pytanie, co będzie pierwsze? Czy Elden Ring na gitarze? Czy DLC jednak, nie? Okej. Agresja działa, ale nie aż tak mocno. Będę ją i tak napierdalać w ten sposób. W końcu wejdzie.
Lewandowski 03, no witam, witam, muszę znaleźć czas w końcu, żeby jak kiedyś cały weekend z wami posiedzieć.
No właśnie, no właśnie. Siemano, siemano, spokojnie. Jak nie ma czasu, to nie ma czasu, nie? Bywa różnie. Jest jak jest. Chciałem powiedzieć, że może tą wielką pałę spróbuję, ale w sumie nie mam za bardzo problemu z zasięgiem na tej broni, nie? Na tym bossie. Jest całkiem git, więc pała by się trochę mijała z celem. Teściowa zrobiła najazd, o fuck. Okej, tego łuku tak nie wyroluję, a czy nie zdodżuję skokiem. <laughs> Ten ma dużo lepszy tracking. O cię chuj. Dobra, tutaj trzeba rola już. A, widzę pod gonach, że RL1 dojechało mocno, no. No, dojechało. A czy nie jest aż tak źle, jak myślałem, że będzie. Dotąd najtrudniejszym bossem był o dziwo chyba Placidusax? Najwięcej na nim czasu spędziłem, tak mi się zdaje. A reszta jako tako, koło godzinki dwóch max, nie? Placidusax był ciężki, Maliketh był ciężki, <laughs> jebane gargulce były ciężkie.
Dopóki nie siadłem na normalnego pada, hehe, do Xboxa. Gargulce, tak. A czy gargulce zajęły tam 2 godziny jednego dnia, a drugiego dnia poszły na first try, jak już miałem pada do Xboxa. <laughs> Jebnę jeszcze. Wiedziałem, że pożałuję. A, fuck, ale nie aż tak! Nie miałem staminy na więcej roli już po tych atakach. Czy wcześniej coś już streamowałem, bo jakbym cię kojarzył już? Kiedyś tak. Znaczy ja teoretycznie jestem w internecie, na YouTubie i Twitchu z dużymi przerwami od około 10 lat, nie? Jeśli kiedyś grałeś w WoWa na przykład, albo interesowałeś się grami Blizzarda w okolicach, wtedy kiedy był aktualny Warlords of Draenor w WoWie, to może to takie coś kojarzysz, ale może nie, może po prostu nie. <laughs> Jakbym miał prawko... Co? Prawko do policji też by się tak tłumaczył? Panie władzo, ja wyjechałem w zaparkowany samochód, ale kierowca w Fordach lepsza, a ja mam Hyundai'a. O czym wy pierdolicie? A wyłączył ła. Wyłączył ła. To jest ba. No właśnie z WoWa. No to możesz ten, możesz coś tam kojarzyć. Jeśli rzeczywiście kojarzysz, to wow, bo ja tam miałem z tysiąc subskrybentów, więc tego nie było jakoś dużo, ale... <laughs> Ale był taki epizod. Tylko że mi konto zbanowali. <clears throat> Odnośnie twojego Hurdur padł od Xboxa lepszy, bo jest lepszy. Po prostu, nie? Przeraża mnie, że 10 lat temu ty robiłeś rzeczy w internecie, miałem dopiero 10 lat i się jarałem Minecraftem. No ja 10 lat temu, no tam byłem na studiach, nie? I to był ten moment, kiedy ja zacząłem się bawić te rzeczy w internecie. Tak, to musiał być WoW. To musiał być WoW na pewno. WoW, Heroes of the Storm, Diablo i te wszystkie rzeczy, które kiedyś Blizzard robił. Ale głównie WoW tak naprawdę. Ilość staminy mnie upierdala. Jakie ja mam łezki włożone? Pod ciężkie ataki. Pod ciężkie ataki mam i pod... I tak większość ataków robię z tego, z wyskoku, nie? Może wezmę sobie łezkę na staminę? Chuj, to nie ma sensu. A może ma? Nie wiem. Nie mam pojęcia. <clears throat> Ja 10 lat temu miałem 20 lat. No ja tak samo. <laughs> Ja identycznie. 10 lat temu byłem młodszy o 10 lat. Ile mam lat? 10 lat więcej niż rok temu. Niż <laughs> 10 lat temu. Kurwa, czemu powiedziałem rok temu? Niż 10 lat temu. Rok temu, tak. Chłop się postarzał 10 lat w ciągu roku. Zobacz jak. Hit. Nie uwierzysz. A, to mogłem atakować, ale zjebałem. Jezus Maria, Paweł, Samina.
Anonimowy pan podkreślenie, te 400 jakoś szybko poszło.
Szybko? Bo ja wiem, czy szybko? Powolutku, powolutku. I też jestem Paweł, o widzisz. <laughs> Znaczy domyśliłem się po imieniu troszeczkę. Muszę przyznać. Jak byłem w twoim wieku, to byłem starszy, tak. To tak mogą powiedzieć nasi rodzice, nie? To co mówiłem, że kiedyś ludzie 30-letni byli starsi niż teraz są 30-letni ludzie, nie? Przynajmniej mentalnie. Dzień dobry wieczór, siemanko Elk. Dobry wieczór, ranek? Halo. Proszę mi nie mówić, że jest ranek. Ja chcę się przed pracą jeszcze przespać troszeczkę. O ja pierdolę, musiała zahaczyć.
<clears throat> Kiedyś 30-latek miał rodzinę, dzieci i w ogóle, a teraz grają w grę bez ulepszenia postaci, piękne. No tak mniej więcej się to zmieniło. Od jutra nocki cały weekend przechorowałem, gorączka po 39. O kurwa mać, to już dużo, to już dużo. Na nockach sobie ten... <laughs> Ochłodniejesz chociaż, nie? Kiedyś było podejść do koniary? Nie wiem, z 10 może? Znaczy to idzie, już było parę takich mega dobrych, nie? Tylko że ja mega próbuję też na nią gridować. I to mnie trochę zabija. Ale nie, wejdzie to wejdzie w końcu, nie? <laughs> Nie mówcie o dzieciach, bo traumę mam. <laughs> Paweł, wstawaj, zasrałeś, jest rano, poniedziałek, 7 rano. Grałeś całą noc gierki. Fuck. Znowu. Mam nadzieję na kolejny stagger, ale... O, fitta. No nie, więcej sztyletów leciało. Patrzyłem na jej ostrze zamiast... Patrzyłem na jej ostrze zamiast, kurwa, na te sztyleciki pieprzone, no. Znowu, no znowu, no. Ja bardzo często siedzę do późna w nocy, <laughs> kurwa, w tygodniu, jak gram sobie albo robię coś na kompie, a później umieram w pracy, nie? I tylko narzekam Bulbiemu, mordo, jak mi się chce spać. Na co Bulbi zawsze odpowiada, to idź spać. I w sumie nie mam więcej argumentów przeciwko niemu. Weź teraz jej wyjeb na takim wkurwie, może to pomoże. Ja jej napierdalam cały czas na takim mega najmocniejszych hitach, jakich mogę, nie? Ale nie, to... Ja wiem, że ten boss jest do zrobienia, tylko mi się nie chce jakoś mocno starać. <laughs> No, nie mogłem rola zrobić. Do tej połowy ją dobijam na luzie, a później się robi śmietnik trochę, nie? To idź spać i idziesz spać wtedy, dokładnie tak. A tak naprawdę wydaje mi... O, nie cofnąłem windę pierwszy raz. Wydaje mi się, że mógłbym pójść spać w pracę i nikt by nie zauważył. Przez co najmniej parę godzin. <laughs> Może by się ktoś zdziwił, że na przykład, nie wiem, na maile nie odpowiadam albo coś. Ty, a stąd widać Lorettę na przykład? Pewnie nie, ona jest tam za rogiem, pewnie nie. Jest jakiś sposób, żeby Lorettę... Ja tego nie zrobię, ale czy jest jakiś sposób, żeby Lorettę poza areny zestrzelić albo ubić, czy coś? Ja nie zrobię, bo mówiłem, jak face to face bossa nie zabije, to się nie liczy jako zabity, nie? I według mnie. Ale jestem ciekaw, czy się da tak coś zrobić. Był, okej. Ciekawe. Oj, za szybko! To było panikrolowanie. Tylko i wyłącznie, nie? Ciekawe, bo wszystkie z tych trzech wybuchły w innym miejscu. Mam wrażenie, że nawet jakbym rolnął później, to wtedy by mnie to z przodu... By mnie to z przodu zabiło. Ale może jakbym w lewo rolnął? Może jakbym w lewo rolnął, to by było lepiej? Chuj, nie wiem. Zabijamy? Zabijamy Lorettę. Ladecznicę, lambadziarę Lorettę. Która miała paść szybko, a jednak <laughs> idzie dość powoli tak naprawdę. Ale mocno ją griduję. Wydaje mi się, że jakbym na niej grał tak jakoś mocno zachowawczo, to bym miał mega problemy z drugiej natury, nie? Że bym latał gdzieś na boki, szukał openingów i tak dalej, a jak jestem agresywny, to ja narzucam tempo, nie? Tylko czasem muszę zrobić jakiegoś rola lepszego i tak dalej. I problem jest, jak się kończy na przykład stamina, albo tego rola nie wytejmuję.
<laughs> Nie miałem staminy na rolę. No mam stagger znowu, a nie mogę rolować, bo za mało staminy. Tak, potem Malenia, Radagon i Beast. Ja naprawdę chyba zmienię ten. Zmienię... Co zmienię? Taki wyskoku może na regen staminy? Kurwa, no nie wiem. No nie, no nie, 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 nie. Jest dobrze. Lepszego setupu ani soczków, ani tego. Też, nie wiem. Mógłbym soczek na ten, na przytrzymane ciężkie zmienić na większą ilość staminy minimalnie, nie? Bo i tak głównie korzystam pół na pół tak naprawdę, nie? Trochę wyskoku, trochę przytrzymanych ciężkich. Wydaje mi się, że 50-50 mniej więcej to wchodzi. Daj więcej punktów w staminkę. Ta ehe, na pewno. Okej. Talizman żółwika. Właśnie myślałem też o żółwiku, nie? Tylko żeby żółwika ściągnąć, musiałbym z czegoś ważnego zrezygnować, nie? A tu mam na sobie takie talizmany, które mi... O Jezu, nie chciałem pić. Dość mocno pomagają. Ten mi pomaga, żebym nie był one-shotowany. Ten mi daje plus 10% damage'u. Ten mi daje, żebym w ogóle mógł moich fistów używać. Co najwyżej z tego. Najwyżej. Może spróbujmy rzeczywiście. Kurwa, niewygodnie mi się siedzi tak. Ale też z kolei mógłbym zamiast tego wziąć więcej damage'u na przytrzymanym ciężkim, nie? Byłoby jeszcze lepiej damage'u, więcej damage'u przytrzymanego ciężkiego, bo to daje tylko damage normalny, nie? Talizmany wpływają tylko na dosłownie obrażenia, ale nie chodzi o damage stagger. Stagger damage jest zawsze taki sam. I na przytrzymanych ciężkich, i na wyskoku, nie? Niezależnie od talizmanu. Chyba że masz talizman, który zwiększa ci tam staggery albo łezkę na staggery, nie? Którą łezkę mam akurat wymieszaną. Nie wiem, zobaczymy, jak będę miał więcej damage'u z ciężkich przytrzymanych. Hello! A nie, ja nie mam łezki na ciężkie przytrzymane. Ja mam teraz przecież łezkę, żeby nie być one-shotowanym. O. No i stagger i co z tego, skoro do mnie lecą jeszcze te główne. To jeszcze w pierwszej fazie, nie? Więc tylko jedna salwa zamiast dwóch. Więc nie jest źle. Okej. Okej.
Git! Dobrze. Kurwa. To mogło być załatwione 15 śmierci temu. Mogło być, ale nie było. Mówiłem, że pierwsze podejście to było takie dobre, bo było pierwsze, nie? Na świeży umysł. Dziewiczy umysł. Dobra, to co, wbijamy levele teraz. He, he, he. Tam na górze jest jaki kamień? Tam jest jakiś maksymalny kamień, nie? Normalny czy nienormalny? Skąd się brało te fisty? Te fisty, proszę ja ciebie, bardzo chętnie się podzielę tą informacją, bo to są świetne fisty. Są tutaj pod Koloseum w stolicy, nie? Jak tu wchodzisz od Koloseum i tu masz tego jednego gladiatora gdzieś tutaj po drodze, on sobie chodzi. Tu masz drugiego gladiatora i tu masz jakiś talizman, ten jeden z tych, który używam. To chyba pod tym tutaj, jak sobie bardziej wokoło pójdziesz, to tutaj dosłownie są te fisty. Sztos broń, mają bleeda, mają dużo stagger damage'u, są szybkie. Tylko jedyny minus, że są dość, mają mały zasięg, nie? Nie wbijaj leveli, bo popsujesz! O nie, dobrze Navarro, że mi podziękowałeś. Powiedziałeś, dziękuję. Tak miałem powiedzieć. Słowa wyprzedzają myśli, albo myśli wyprzedzają słowa. Co jest w tej skrzynce? Maksymalny kamień 10, biały czy zwykły 25? Bo ja nie pamiętam. Nie ma sprawy, dziękuję, dziękuję. Żelazny dropi ten, co sprzedaje kraby, tak. Ten od krabów. Żeby starfisty wziąć, które mają i więcej damage'u bazowego, i więcej stagger damage'u, i jeszcze bleeda, czyli są ewidentnie dużo lepsze, to musisz... Okej, zwykłe. To musisz wziąć ten... Dostać się już do stolicy, nie? Więc musisz smoczego jeźdźca czegoś tam udupić przy wejściu. Albo go zrzucić, wiem, że tak też ludzie robią na no-hit runach, nie? O, uwaga, godzina 2137. O kurwa, nie lubię tutaj tędy. Dobra, aż się napiję, bo ja boję się, że... <laughs> Szczerze, że ten też mnie tutaj udupi na tym poziomie HP. Ona ma mnie na jednego graba prawdopodobnie. To na bank. Pytanie, czy ten normalny jeden atak też. O ty kurwo. Przestań się bronić. Nie. Mówiłem, kurwa! A mogłem przebiec po prostu. Mogłem przebiec i kliknąć łaskę, nie? Można go też zrzucić. No właśnie, tak wiem, że robią na no-hit runach, nie? Widziałem, że tak robi Lil Agi i tam reszta runnerów. Nie wiem, niewygodę mi się leveluje. <laughs> Dokładnie tak. Muszę mieć wszystkie statystyki na minus, bo wielmożnym z Matewionem nic nie pasuje. Ja, mi się nie chce modować tylko po to, żeby mieć staty na minusie. To już za dużo roboty. To już za dużo roboty. Mogę się sobie pomodować, żeby się pobawić w inne głupoty. Ale nie żeby mieć zero statów. No i chuj, i trzeba czekać na windę teraz.